Dzień dobry. Dawno mnie tu nie było i szczerze powiedziawszy, stęskniłam się za wami. Ostatni rok był dla mnie jednym z najpiękniejszych, ale i najtrudniejszych etapów życia. To czas zwolnienia, ciszy i odnalezienia siebie. Szczerze powiedziawszy, różnie mi to wychodziło. Czasami bezboleśnie, czasami trudno. Chwilami czułam niemoc i chęć poddania się. Było też dużo śmiechu, radości, ale i łez. To była ogromna lekcja, zarówno dla mnie, jak i dla tych, którym służę jako konsultantka nowej świadomości. Nazywam się Diana Mazur i z oddaniem pomagam innym w wyzwoleniu się z chorób na każdym poziomie, powrocie do zdrowia oraz akceptacji innych dróg życiowych. Dziś przyszło do mnie zdanie, które brzmi: aby sobie pomóc, często musimy po prostu sami sobie zejść z drogi. Kiedy dotarło to do mnie, uśmiechnęłam się. To wymaga ciszy, samotności i usłyszenia samego siebie. Dzisiaj idę do wielu z pełną świadomością, bo doskonale znam zasadę wolnej woli przez własne doświadczenia. Uczę innych, jak wyzwolić się z ograniczającego myślenia i uwolnić moc, która drzemie w każdym z nas. Sama byłam w tej roli przez wiele lat, więc doskonale rozumiem. Wiem też, że większość z nas nie chce zmieniać nawyków, przekonań czy myśli, aby stać się zdrową i wyzwoloną osobą. Często zapominamy o szlachetniejszym celu niż tylko przedłużenie życia. Te wszystkie problemy zatrzymują nas, uniemożliwiając odkrycie naszego prawdziwego przeznaczenia. Pierwszym krokiem jest przestać rozmyślać o przeszłości lub przyszłości. Teraz, właśnie teraz, właśnie w tej chwili jest właściwy moment.
Drugim krokiem jest zrozumienie. Zrozumienie, że podatność na choroby wynika z braku bezpośredniej samoświadomości i kontroli nad ciałem energetycznym. Postrzeganie człowieka tylko w kategorii ciała fizycznego jest ograniczające. Kolejne to ego, fałszywa postać, która czuje i myśli w kontekście przekonań i przywiązań. To źródło wielu cierpień. Każda myśl, uczucie i doświadczenie przemijają, również choroba. Na świecie jest mnóstwo ludzi, około 8 miliardów, i każdy uważa, że to, co robi, jest słuszne i coś w tym jest. Jednakże bez zrozumienia swojej prawdziwej natury nie zrozumiemy niczego innego. Poprzez świadomość odzyskamy energię. Zrezygnujemy z błędnej tożsamości i powrócimy do harmonijnego, radosnego życia. Warto pamiętać, że to, na co zwracamy uwagę, ma ogromny wpływ na zdrowie. Każdy dźwięk, obraz, wibracja, środowisko całe. Otwarty umysł i prawdziwa pokora to klucz do uwolnienia się od ograniczeń. Co byś zrobił, zrobiła, gdyby nikt cię nie widział? Na co byś się zdecydował, zdecydowała? To pytanie <laughs> zostawiam ci do przemyślenia. Słowa miłość, czas i strach mogą pomóc ci w dotarciu do odpowiedzi. Jeśli czujesz się zagubiony, zagubiona i kręcisz się w kółko, zapraszam do kontaktu. Razem łatwiej przejść wydeptaną ścieżką. Miej cudowny czas.